Już nie mogę się doczekać. Kiedy wejdę do wody, właśnie będę chciała zrobić rozgrzewkę delikatną. Jestem troszkę podziębiona, znaczy trochę bardziej jestem chorawa i osłabiona, ale dzisiaj musimy nagrać scenę i adrenalina trzyma mnie, żeby mieć taką siłę, żeby nagrać je, bo to będą, wydaje mi się, że to będą przepiękne sceny. Wizja reżysera Tomka Kopańskiego jest fantastyczna. Scenariusz pisany przez Maurę Ładosz i Izę również wygląda niesamowicie, więc szkoda byłoby nie zagrać tych scen. Więc ja już się nie mogę doczekać, jestem mega podekscytowana. Trudne będzie to, że kończymy te zdjęcia, nie narzekam, broń Boże, ale jak pytasz o techniczny aspekt, kończymy je około 6 rano, a potem mam samolot do Warszawy, chwilę tam odsapnę w hotelu, samolot do Warszawy i mam zdjęcia w Warszawie. Więc dla mnie dzisiaj challenge'em i wyzwaniem będzie ogarnięcie dwóch planów, jednych nocno-rannych, drugiego popołudniowego w dwóch różnych miastach, tak żebym wypadła świetnie i żebym miała dobrą energię i pozytywną <laughs> energię. Więc to będzie dla mnie wyzwaniem, żebym zachowała fajne, powiedzmy, nastawienie psychologiczne do tego dnia, bo ani jednego, ani drugiego dnia nie chcę potraktować lżej, tylko po prostu dać siebie maksa. A dwa, nie chciałam za bardzo zmarznąć i mam nadzieję, że skończymy wcześniej niż o 6. Wszyscy <laughs> mamy taką nadzieję, ale będzie super. Naprawdę zdjęcia będą bombowe. Jestem przekonana, czuję to. To jest monopłetwa. Wygląda trochę jak łopatka do śniegu, do zgarniania śniegu, taka większa, ale to jest taka monopłetwa, tak brzęczy. Monopłetwa, która potrafi schodzić na 120 metrów. Jest to płetwa, w której się nurkuje, dwie nogi za jednym zamachem się wkłada tutaj do tego kalosza podwójnego i pływa się jak syrena ruchem delfinowym. Ta monopłetwa ze mną towarzyszyła mi na 62 metry. Myślę, że w przyszłości popłynę w niej trochę głębiej. Z nią trzeba się zaprzyjaźnić, bo albo złapię z nią flow i wtedy potrafi mnie bez bólu zaprowadzić daleko, głęboko, bez jakiegoś wysiłku, albo po prostu troszeczkę nie współpracujemy i moje mięśnie nóg się męczą i <laughs> nie jest nam łatwo, ale do tej monopłetwy trzeba chodzić na siłownię i robić sobie nogi. Ona jest naprawdę średniej twardości. To jest ciężka płetwa, chociaż w wodzie tego nie czuć, ale żeby nią machnąć, to trzeba trochę dać wysiłku, więc, ale nie trzeba używać do niej aż tak dużo siły. Ta monopłetwa jest po prostu czymś, czego się używa, sprzętem, który się używa we freedivingu.
Najnowsze odcinki Dzielnicy od poniedziałku do czwartku od 21:00 w Pulsie 2.